To zadanie pojawiło się na maturze z historii. Witam Was w słonecznej Grecji, lecimy z rozwiązywaniem. Mam tutaj tekst źródłowy i plan bitwy.
I mamy rozstrzygnąć, czy nawiązują do tego samego starcia.
W tekście napisane jest o Miltiadesie i pierwszym greckim zwycięstwie nad Persami. Pierwszą istotną wygraną Greków nad siłami perskimi była bitwa pod Maratonem, gdzie autorem strategii był Miltiades. Właśnie o tą bitwę z 490 roku przed naszą erą tutaj chodzi. Do tej bitwy też nawiązuje dystans biegu maratońskiego, gdyż podobną odległość przebył grecki goniec z Maratonu do Aten, przekazując Grekom wesołą informację, że udało się pokonać Persów. Zaś plan bitwy nawiązuje do innego starcia. Widzimy tutaj zatokę Maliakos, obok której leżały Termopile. Tam, w 480 roku przed naszą erą, siły greckie pod wodzą króla spartańskiego Leonidasa stoczyły bój z siłami perskimi pod wodzą króla królów Kserksesa. Inną podpowiedzią, która wskazuje na to, że chodzi o tę bitwę, jest to, że Persowie przebywają tutaj trasę na tyły greckiej armii. Początkowo Grecy pod wodzą Leonidasa skutecznie bronili się w wąwozie. Jednakże nagle do króla perskiego przybył Grek, Efialtes Strachis, który powiedział mu, że na tyły armii Leonidasa prowadzi druga droga. Leonidas został wówczas z Tebańczykami i Tespijczykami i 300 Spartanami. Tebańczycy oddali się do niewoli, ale 300 Spartan walczyło u boku swojego króla aż do śmierci. Leonidas i wszyscy Spartanie pod Termopilami zginęli.